Cześć dziewczyny, słuchajcie, nagrywam ten filmik, ponieważ bardzo wiele osób fiksuje się zbyt mocno na tym, ile waży. Bardzo często jest tak, że dziewczyny są na diecie, jedzą sobie tą sałatę już cały miesiąc, jest wszystko fajnie, dopóki nie stają na wadze. No! I wchodzicie po miesiącu na wagę i przeżywacie bardzo duży szok, bo nic nie spadło i to nie jest coś, co chciałybyście zobaczyć. Chciałybyście zobaczyć mega efekty. I co w tym momencie najczęściej robi osoba, która zaczęła przygodę z odchudzaniem? Wyrzuca zdrową dietę, zarzuca sałatę i zaczyna wracać na dawne tory i znów objada się słodyczami i fast foodami. Co my tu mamy? Orzeszki, pycha, rurki w kremie. Co tu jeszcze jest ciekawego? Przyprawa panko może też się nada, ale mamy biszkopciki, proszę bardzo. O, Pringlesy, super. Tu mamy jeszcze następne Pringlesy Mikołaja i to wszystko ta osoba będzie sobie teraz zjadać, aż do momentu, kiedy z powrotem osiągnie dno, czyli stwierdzi, że znów jest za gruba, że już tak nie może żyć, nie może patrzeć w lustro i wtedy znów przechodzi na zdrową dietę. Więc co trzeba zrobić w takiej sytuacji, aby przerwać to błędne koło? Przede wszystkim uspokoić się, bo pamiętajcie, że aby przytyć kilogram tkanki tłuszczowej, trzeba zjeść około 7700 nadprogramowych kalorii. Przyczyn takich, przez które waga stoi w miejscu lub nawet wzrasta na redukcji, jest kilka. I w tym momencie powiem Wam te 5 powodów, dla których wcale waga może nie spadać, a Wasza sylwetka może się mimo to zmieniać. Pierwszym z takich powodów jest fakt, że możecie na przykład dzień wcześniej zbyt dużo posolić obiad, zbyt bardzo posolić obiad, zbyt dużo sodu przyjąć. Sód wiąże wodę i może Wam się po prostu zatrzymać woda w organizmie i przez to albo nie schudniemy, albo troszeczkę waga podskoczy. To jest raz. Dwa. Przed miesiączką rośnie stężenie progesteronu w naszym organizmie, co jest naturalnym zjawiskiem, nie da się tego zatrzymać i w tym okresie też możemy ważyć tyle samo bądź troszkę więcej. Podpunkt numer 3 jest taki, że na przykład możemy zjeść dzień wcześniej większą kolację, bogatą na przykład w dużą ilość warzyw, a warzywa, jak wiadomo, ważą, no i to jest ta waga, która nie spada lub wzrasta, to jest po prostu treść jelitowa.
Kiedy spożywamy dużą ilość węglowodanów na redukcji, bo mamy dietę opartą na węglowodanach, no to my możemy chudnąć, a waga wcale nie musi tego pokazywać, ponieważ węglowodany wiążą glikogen w mięśniach, a glikogen wiąże wodę. I stąd też taka przyczyna tego, ale nadal to nie jest powód do paniki, bo to nie jest tkanka tłuszczowa. Jeżeli dużo się stresujesz tym, że przytyłaś lub nie schudłaś, no to poziom kortyzolu w organizmie także wzrasta, a jest to taki hormon, który uniemożliwia redukcję tkanki tłuszczowej, kiedy jego poziom jest po prostu wysoki, więc stresując się jeszcze tym bardziej sobie dokładasz i uniemożliwiasz te efekty, po prostu je blokujesz. Więc tak jak powiedziałam na początku tego filmiku, radą moją jest, by się po prostu uspokoić i robić swoje i cieszyć się tym, co się robi, czyli zdrowo się odżywia, ćwiczy i tak dalej, i po prostu dopasować plan treningowy, dietę do siebie, pod swoje cele. Ważne jest to, żeby było to odpowiednio dopasowane. Natomiast jeśli masz pewność, że jest to odpowiednio dopasowane, to po prostu się tym ciesz, baw i przede wszystkim nie waż się. Tutaj takie rady ode mnie, a jeśli już musisz się zważyć, no to rób to nie częściej niż raz w tygodniu, nie waż się kilka razy dziennie, ponieważ to jest normalne, że po posiłkach waga wzrasta, no bo te posiłki nie przelatują, tylko one po prostu sobie w nas są. Więc jeżeli już się ważyć, to nie często, maks raz w tygodniu lub rzadziej, po porannej toalecie, bez żadnych płynów, totalnie na czczo. No i pamiętaj, że waga nie jest do końca wyznacznikiem. Najważniejsze jest to, co widzisz w lustrze, czy ta sylwetka się zmienia. Można także zobaczyć po ubraniach, czy stają się na przykład luźniejsze i to też jest mega wyznacznik. Oraz polecam się mierzyć. 1 centymetr w dół w pasie to jest 1 kilogram tkanki tłuszczowej zrzucony. Także to jest mega wyznacznik. Jeżeli centymetry idą w dół, to znaczy, że wszystko idzie zgodnie z planem, mimo tego, że waga stoi. Także nie przejmujcie się naprawdę wagą. Możecie być w czymś takim też jak efekt tłuszcz. Polega on na tym, że komórka tłuszczowa wypełniona tłuszczem jest na początku, kiedy zaczynamy swoją drogę z odchudzaniem. Ten tłuszcz sobie stopniowo schodzi, ale on wypełnia się wodą. I kiedy tłuszcz już całkiem zejdzie, no to pozostaje w nim tylko woda, ponieważ organizm myśli, że ten tłuszcz wróci. A kiedy ten tłuszcz nie wraca, to on wypuszcza tą wodę z komórek tłuszczowych i wtedy może na przykład nastąpić wielkie wow. Więc nie przejmujcie się po prostu przez 3-4 tygodnie, przez nawet miesiąc wagą, tylko po prostu róbcie swoje i wszyscy będą szczęśliwi. O.